Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Dzisiejszy mecz zakończony remisem 1-1. Remisem, który nie do końca nas zadowala z jednej strony, bo przyjeżdżaliśmy tutaj po 3 punkty, chcieliśmy ten mecz wygrać, no i myślę, że zrobiliśmy dość sporo, oddaliśmy 17 strzałów, generalnie oddajemy w każdym meczu sporo strzałów. Dzisiaj 17, chcieliśmy ten mecz wygrać. Natomiast no, straciliśmy głupią bramkę, weszliśmy źle w mecz. Taką bramkę, na jaką uczulaliśmy, na jaką teoretycznie byliśmy przygotowani po drugiej piłce, po zbitej. Nie wiem, czy tam był faul na naszym zawodniku, ciężko mi się dopatrzeć. Natomiast potem grając w dziesiątkę wyrównaliśmy i myślę, że grając w dziesiątkę też mogliśmy zdobyć bramkę. Oczywiście Puszcza miała bardzo dobrą sytuację w doliczonym czasie gry i mogła ten mecz również wygrać, no ale myślę, że my też w tej obronie popracowaliśmy nieźle, za co szacunek dla mojego zespołu. Smuci bardzo to, że prawdopodobnie nam wypadł Rosza na dłuższy okres. Czerwona kartka dla Wagnera jak najbardziej zasłużenie i słusznie, tutaj nie mam jakby pretensji do sędziego. Również Wolski wypada za kartki, także no musimy się teraz szybko pozbierać. Mamy tylko 3 dni do meczu z Rakowem i musimy skupić się na tym, żeby się jak najlepiej do tego meczu przygotować, żeby z drużyną z Częstochowy zapunktować. Co do bramki, jaką zdobyliśmy, jest dzisiaj prima aprilis, więc powiem, że ćwiczyliśmy to i to jest padła bramka po schemacie. Oczywiście żartuję, trochę ta bramka wpisuje się właśnie w klimat tego prima aprilisu. Natomiast jakie życie piłkarskie jest przewrotne. Gabi Kobylak, który był niedawno bardzo mocno atakowany gdzieś tam, wiadomo, przez różnych internetowych ekspertów. Teraz kolejny mecz rzędu nam go wybrania i jeszcze strzela bramkę. Co wiadomo oczywiście, że tutaj było dużo szczęścia, ale bardziej chciałem się skupić na tym, jak wybronił fantastycznie dwie sytuacje w końcówce meczu. Także mówiłem od początku, że mam dwóch świetnych bramkarzy. Filip jest świetnym bramkarzem i Gabi też jest świetnym bramkarzem i tylko się z tego powodu cieszyć. Bierzemy ten punkt, jedziemy do Radomia i tyle. Chciałem również podziękować kibicom, bo naprawdę mogliby dzisiaj siedzieć sobie, jeść białą kiełbaskę, czy równie inne dobre potrawy, a przyjechali za nami, fantastycznie nas dopingowali i to jest właśnie, to jest prawdziwa miłość do klubu. Wielokrotnie to podkreślałem. W tych trudnych momentach pokazali, że byli z nami i dzisiaj również chciałbym im podziękować, a tą bramkę, ten punkt dedykujemy Roszy i mam nadzieję, że jak najszybciej niedługo spotkamy się na treningu.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie widzę.
Wszyscy do domu chcą jak najszybciej się udać.
Dziękuję bardzo.
Nie zatrzymuję, dziękuję bardzo.
Bardzo trudno przyjąć Taki wynik w sytuacji, w której no, my jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i no, każde zwycięstwo przybliża nas do tego, co sobie zakładamy, ale no nie, ciężko mi nawet, bo jeszcze emocje we mnie są duże. Nie pomagamy sobie po prostu w tym, żeby wyjść z tej strefy, czy złapać trochę oddechu, dlatego że uważam, że dzisiaj mieliśmy wszystko pod swoją kontrolą. Właściwie do momentu czerwonej kartki, straty bramki, kuriozalnej co prawda, wyglądaliśmy tak, jak chcieliśmy wyglądać. Radomiak praktycznie nie stworzył sytuacji. Ten mecz był mocno zamknięty, ale my prowadziliśmy 1-0 i tak jak powiedziałem wcześniej, mieliśmy wszystko w swoich rękach. Dalej mamy szansę na to, co chcemy zrealizować, ale bardzo ciężko przyjmuje się tą sytuację, jaką dzisiaj miała miejsce na boisku i parę rzeczy, nad którymi no niestety musimy w tym tygodniu bardzo popracować, bo jak nie zmienimy pewnych elementów, szczególnie mentalnych, no to na pewno będzie nam bardzo ciężko. Dziękuję.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.